By-passy pomagają pacjentom z chorymi naczyniami wieńcowymi przeżyć w dobrej formie długie lata. Co jednak dzieje się, gdy skończy się ich trwałość? Odpowiada profesor Andrzej Biderman.
Zależy od sytuacji, bo mamy nie tylko jedną metodę leczenia pomostu. Po pierwsze jest możliwość taka, że dochodzi do wytworzenia tak zwanego własnego krążenia obocznego i te, powiedzmy, zatkane by-passy nie są już tak e, potrzebne, nazwijmy to. Poza tym istnieje możliwość poszerzenia mniej inwazyjnego, przezskórnego poszerzenia tych pomostów. E, istnieje również możliwość, oczywiście cała gama przezskórnych zabiegów, które jakby zastępują tą rewaskularyzację chirurgiczną. Jak w końcu też istnieje możliwość od ponow-, wykonania ponownej operacji, wykonania ponownie tych samych, e, czy w tych by-passów tych samych, czy w podobnych miejscach.